Historia, którą dziś wam opowiem, nie będę ukrywał, wprowadziła mnie w osłupienie. Marta, bo tak ją nazwijmy na potrzeby dzisiejszego odcinka, opowiedziała mi o swoim beztroskim życiu. Życiu pełnym intryg, kłamstw i nieuczciwych praktyk. Im dalej zagłębiałem się w szczegóły, tym większą odczuwałem niesprawiedliwość, może też irytację. Choć od naszej ostatniej rozmowy minęło już kilka tygodni, gdy do niej wracam myślami, zastanawiam się, ile jeszcze osób potrafi być tak bezwzględnymi i wyrachowanymi jak moja rozmówczyni. Imię zmieniłem na jej prośbę, a warunkiem opisania tej historii było także ukrycie miasta, z jakiego pochodzi, i wcale się jej nie dziwię. Nie zamierzałem targować się i negocjować, bo sprawa sama w sobie jest niezwykle ważna i bez wątpienia może uratować niejednego człowieka od nieprzyjemności. Marta urodziła się i wychowała w mieście wojewódzkim. Duże miasto z wieloma perspektywami. Nie wywodziła się z domu, w którym była bieda, ale też nie opływała w luksusy. Niewielkie mieszkanie w odrapanej kamienicy usytuowanej pomiędzy nowoczesnymi biurowcami i apartamentowcami. Mieszkała wraz z mamą, ojcem i starszą siostrą. Praktycznie wszystko, co mieli, było efektem ciężkiej pracy obojga rodziców. W młodości nie mieli możliwości ukończenia studiów, bo zaraz po szkole średniej rozpoczęli pracę. Mama jako kasjerka w markecie, a ojciec jako kierowca miejskiego autobusu. Rodzina radziła sobie tak, jak umiała najlepiej. Starali się raz w roku wyjechać nad polskie morze i zapewnić dzieciom warunki do nauki. Nie stać ich było na oryginalne ubrania i najnowsze modele telefonów, ale brak nadmiaru gotówki starali się zrekompensować miłością i czasem poświęcanym dzieciom. Dorastająca Marta nie potrafiła docenić starań rodziców. Wiecznie nadąsana i obrażona na cały świat, krytykowała bliskich, że nie są w stanie kupić lepszego auta, wyjechać na zagraniczną wycieczkę albo sprawić pod choinkę drogi prezent.
Te słowa sprawiały ból rodzicom, którzy zostawiali swoje zdrowie w pracy, żeby zapewnić potomkom godne życie, a w zamian spadła na nich krytyka ze strony młodszej córki. Starsza w tej historii nie odegra żadnej roli. Skończyła szkołę średnią, po czym poszła na studia. Dziś siostry nie utrzymują systematycznego kontaktu. Starsza ma rodzinę i żyje jak większość z nas. W szkole Marta nigdy nie była prymusem. Zamiast nauki wolała spotkania z chłopakami, którzy w jej mniemaniu coś sobą reprezentowali. Byle kolega bez samochodu i gotówki w kieszeni nie mógł liczyć nawet na krótką rozmowę, a co dopiero randkę czy wypad do kina. Dziewczyna celowała wysoko i uważała, że to obowiązek faceta zapewnić jej rozrywkę i obdarować prezentami. W takich okolicznościach nie skupiała się na ocenach. Z ledwością skończyła technikum fryzjerskie i nawet nie zamierzała uczyć się dalej. To jej nie było do niczego potrzebne. Po co się starać i tracić życie na bzdury, skoro można żyć na garnuszku innych, ciężko harujących naiwniaków? Tak powtarzała swoim znajomym. Z racji tego, że dziewczyna była bardzo atrakcyjna, przyciągała mężczyzn. Drobna blondynka o niebieskich oczach przebierała w adoratorach i spotykała się z najlepszymi partiami w mieście. Aż do czasu, kiedy zdała sobie sprawę z tego, że to, co ma, jest tylko chwilowe. Nie mogła dysponować majątkiem kolegów czy chłopaków. Wielu z nich opierało swój luksus na dorobku rodziców, a sami, poza tym, co skapnęło im w ramach kieszonkowego, nie posiadali zupełnie nic. Rodzina, w szczególności siostra, starali się przemówić jej do rozsądku. Przecież musi mieć wykształcenie i zawód. Młodość przeminie, a ona nie będzie już bawić się na koszt synów bogatych rodzin. W końcu stanie się dla nich zużytą zabawką i zostanie sama. Jednak Marta wyśmiewała słowa bliskich. Twierdziła, że nigdy nie pójdzie do pracy, żeby zarabiać na szefów, dyrektorów i kierowników. Nie będzie poświęcać swojego życia, żeby na stare lata martwić się o pieniądze. To inni mają na nią łożyć, a ona chce czerpać przyjemność z życia i żyć tak, żeby nie przepracować nawet jednego dnia.
Miała 21 lat, gdy zaczęła systematycznie pojawiać się w biznesowych lokalach. Zawsze siadała przy barze i sączyła drinka. Wielu mężczyzn zwracało na nią uwagę. Ładna blondynka ubiorem przypominała bizneswoman, jednak była zbyt młoda na taki sukces. Nie musiała długo czekać, aż zrealizuje swój plan. Podszedł do niej Robert i zaproponował, żeby usiedli przy jednym stoliku. Marta zgodziła się, choć odegrała rolę raczej niedostępnej i speszonej. Po chwili zorientowała się w sytuacji. Miał na sobie drogi zegarek, męską biżuterię i markowy garnitur. Położył na stoliku najnowszy model telefonu. Musi być bogaty. To, że był jakieś 15 lat starszy, nie miało znaczenia. Wkrótce zaczęli się spotykać. Czasami u niego w domu, czasami w hotelu. Robert dostawał wszystko, czego chciał. Upojne noce, miłe słowa i komplementy. W zamian za to obsypywał swoją partnerkę kwiatami, prezentami i ubraniami. Nim się obejrzał, był obłędnie zakochany, a Marta mieszkała w jego domu. Był przekonany, że to wyjątkowa kobieta, o której wcześniej nawet nie marzył. Zastanawiał się, co młoda i tak atrakcyjna kobieta widzi w nim, zwyczajnym, niewyróżniającym się urodą mężczyźnie. Ale nie chciał jej stracić, dlatego po kilku miesiącach znajomości postanowił się oświadczyć. Nie były to byle jakie oświadczyny. Weekend w Paryżu zaplanował w najdrobniejszych szczegółach. To tam, przy blasku świec w romantycznej restauracji, wsunął na jej palec pierścionek z brylantem. Marta zgodziła się bez zastanowienia. Rzuciła się na szyję ukochanego i wyszeptała mu do ucha, że nikogo jeszcze tak bardzo nie kochała jak jego. Robert odwzajemnił swoje uczucia. Przez kolejne lata układali sobie życie. Marta namówiła męża, żeby sprzedał lub wynajął dom i kupił coś innego w lepszej lokalizacji. Było go przecież na to stać. Również co jakiś czas wracała z tematem swojego wykształcenia i wspominała, że może poszukać pracy w jakimś salonie fryzjerskim. Ale Robert zapewniał ją, że nie musi pracować. On jest prężnie działającym przedsiębiorcą, który zapewni im godne życie. A Marcie to się podobało.
Była jeszcze jedna rzecz, która wpisywała się w jej plan. Mianowicie on nie chciał mieć dzieci. Nie było żadnego konkretnego powodu, ale nie spieszyło mu się do bycia rodzicem. Marta trwoniła pieniądze męża, pilnowała, żeby jej garderoba mieściła markowe ubrania i buty z najnowszych kolekcji. W dodatku dostała od męża samochód, więc była już całkowicie niezależna. Po 5 latach wspólnego życia postanowiła, że ma już tyle, że niepotrzebny jej jakiś przedsiębiorca z drugiej ligi. Stać ją na kogoś lepszego, a nic nie wskazywało, żeby w najbliższym czasie Robert miał potroić swój majątek jakąś świetną inwestycją. Od tej pory ich życie, w szczególności intymne, przestało całkowicie istnieć. Do tego często wpadała we wściekłość i czepiała się męża dosłownie o wszystko. Prowokowała kłótnie i obarczała go winą za każde najmniejsze niepowodzenie. Rozdrażniony Robert zaczął częściej wychodzić z domu, spotykał się ze znajomymi i nie odmawiał sobie drinka. Podczas jednego z takich spotkań koledzy namówili go na wyjście do nocnego klubu. Nie mówiąc o niczym żonie, poszedł i to był jego największy błąd. Prawda o tym, że spędził noc w towarzystwie znajomych i pań do towarzystwa, szybko wyszła na jaw. Marta zdobyła to, na co czekała. Powód do tego, żeby się rozwieść. Choć Robert zaprzeczał, że skorzystał z usług pracujących tam kobiet, Marta nawet nie chciała słuchać jego tłumaczeń. Szybko wniosła o rozwód. Podczas rozwodu odegrała rolę zranionej, zdradzonej i porzuconej. Ona, która tak bardzo kochała męża i poświęciła dla niego wszystko, teraz zostaje sama bez środków do życia. A przecież to on namawiał ją, żeby siedziała w domu i nic nie robiła. Owszem, Robert potwierdził to, że nie chciał, żeby jego żona pracowała na etacie. Ale też nie chce rozwodu, bo ją kocha. Zrozpaczona i bez wiary w słowa męża Marta kategorycznie zażądała rozwodu. To była zdrada, a tego się nie wybacza.
Wyrok w tej sprawie zapewnił jej potężny zastrzyk gotówki. Robert nie zadbał o to, żeby rozdzielić majątek przed ślubem, więc teraz wszystkim, czego dorobił się przez ostatnich 5 lat, musiał podzielić się z żoną. Ostatecznie dostała mieszkanie w centrum miasta oraz comiesięczną kwotę na życie. Wśród znajomych szukała kompanów, zdradzona i samotna, nieszczęśliwie zakochana. Zaklinała się, że już nigdy nikomu nie zaufa i nie uwierzy żadnemu mężczyźnie. Mówiła o swoim zrujnowanym życiu i straconych 5 latach na drania i oszusta. Tylko jej siostra i rodzice znali prawdę. Wiedzieli, że ich bliska wykorzystała człowieka, żeby się na nim wzbogacić. Nie kochała go i nie czuła do niego nawet sympatii. Zależało jej tylko na pieniądzach, niczym więcej. To, że się rozstaną, było zaplanowane od samego początku. Z drugiej strony to sam Robert dał jej argumenty do rozwodu i ułatwił sprawę. Gdyby nie poszedł wtedy do nocnego klubu i nie bawił się z tamtejszymi dziewczynami, no właśnie, zapewne Marta znalazłaby inny sposób. Teraz otrzymywała przelew każdego miesiąca. Przyzwyczajona do większego standardu życia, zdała sobie sprawę z tego, że musi ograniczać wydatki. Dostała mieszkanie, ale musiała sama je opłacić. Na życie zostawało jej za mało, żeby zaszaleć lub polecieć na weekend za granicę. Musiała znaleźć nowego męża. I znów zaczęła pojawiać się w lokalach, w których gromadzili się panowie biznesu. Znów siedziała przy barze i sączyła drinka. I znów zaczepił ją jakiś mężczyzna wystrojony w dopasowany, skrojony na miarę drogi garnitur. Marta oceniła, że może mieć to, czego szuka, pieniądze, a w zasadzie tylko o nie chodziło. Usiedli i zaczęli rozmawiać. Starszy od niej o około 20 lat Andrzej był dyrektorem międzynarodowej firmy. Obracał się w świecie polityków i celebrytów. Posiadał kilka nieruchomości, dom w Warszawie, na Mazurach i apartament w Hiszpanii. Miłośnik motoryzacji posiadał kilkanaście modeli samochodów, za każdy można byłoby kupić co najmniej mieszkanie w dużym mieście.
Marta nie dawała po sobie poznać, że jest w siódmym niebie. Grała raczej niechętną, niedostępną. Wyznała, że jest po rozwodzie, bo mąż ją zdradzał i oszukiwał. Teraz nie potrafi zaufać żadnemu mężczyźnie i do końca życia będzie już sama. To była intryga szyta na miarę jego garnituru. Męska duma i honor nakazywały, żeby udowodnić tej blondynce, że on jest inny, że uratuje honor mężczyzn i zaopiekuje się nią jak żaden inny. Od tej pory Marta była obsypywana prezentami, biżuterią i zaproszeniami na zagraniczne wakacje. Hiszpania, Włochy, Francja, świat nie miał dla niej granic. Andrzej okazał się sympatycznym, bardzo troskliwym i czułym człowiekiem. Jego żona zmarła kilka lat wcześniej po ciężkiej chorobie i od tej pory był sam. Dopiero niedawno postanowił otworzyć się na ludzi i dzięki temu poznał Martę. Choć ona go nie kochała, czuła do niego sympatię. Wiedziała, że to rozstanie przyjdzie jej znacznie trudniej niż poprzednio. Ale musiała realizować swój plan, bo luksus wymaga poświęceń. Po kilku miesiącach Andrzej poprosił ją o rękę. Marta zgodziła się i miesiąc później odbyła się kameralna impreza. Tylko tym razem plan mógł się nie udać. Mężczyzna zaczął wspominać, że konieczna będzie intercyza. Poczuła, jak jej twarz blednie i wizja krótkiego małżeństwa znacznie się oddala. Postanowiła zaryzykować. Rozpłakała się i zdjęła pierścionek z palca. Nie może żyć u boku kogoś, kto na początku wspólnej drogi okazuje jej brak zaufania. To tak, jakby widział w niej oszustkę i z góry założył, że jest z nim tylko dla pieniędzy. Z takiego związku nic nie wyjdzie, więc lepiej zakończyć go teraz, bo przecież z każdym kolejnym dniem kocha go coraz bardziej. Pułapka zadziałała. Bojąc się rozpadu małżeństwa, Andrzej odpuścił temat. Nie miał też powodów, żeby nie wierzyć w słowa o miłości. Marta była zaangażowana, mówiła miłe słowa i spędzali romantyczne wieczory. Kilka razy próbowała namówić męża, żeby pomógł jej znaleźć jakąś pracę w sklepie lub salonie, ale Andrzej z uśmiechem na twarzy tłumaczył, że mają wszystko i nie musi pracować. Odhaczyła tym samym kolejny punkt w jej intrydze.
Tylko że z Andrzejem Marta miała problem. Okazało się, że jest bardzo oddanym i lojalnym człowiekiem. Nie wychodził nigdzie do barów, nie dawał prowokować się nasyłanym na niego koleżankom żony. Jednak małżeństwo trwało już 4 lata, więc Marta uważała, że to najlepszy czas, żeby się z niego wyplątać. Tylko brakowało jej argumentów, z którymi mogłaby pójść do sądu. Szansą na to miała być wynajęta dziewczyna i prywatny detektyw. On miał śledzić rzekomo niewiernego męża, a ona miała zrobić wszystko, żeby choć jedno zdjęcie nie pozostawiało wątpliwości. I tak też się stało. Wyjazd na służbową delegację okazał się jego największym koszmarem. Siedział przy kolacji, gdy podeszła do niego wynajęta przez Martę dziewczyna. Ubrana w skąpy strój usiadła obok i zaczęli rozmawiać. Kobieta w pewnym momencie pocałowała go w policzek i przytuliła. Zaskoczony obrotem spraw Andrzej wstał natychmiast od stolika i odszedł, ale detektyw zdążył zrobić kilka zdjęć. Następnego dnia Marta wyprowadziła się z domu. Na stole zostawiła zdjęcia i karteczkę z numerem do swojego prawnika. Andrzej prosił i błagał. Tłumaczył się i zaklinał, że nic złego nie zrobił. Ale żona była zdeterminowana. Zrzuciła na niego winę. Obiecał, że się nią zaopiekuje, a okazał się takim samym draniem jak pierwszy mąż. I ponownie zraniona żona wniosła o rozwód. Tym razem negocjacje odbyły się za pośrednictwem prawników obu stron. 10 tysięcy złotych miesięcznie na konto i dom o wartości 4 milionów złotych na Mazurach. Do tego 2 samochody. Taka była cena małżeństwa z Martą. Zrozpaczony rozwodem Andrzej długo nie potrafił pogodzić się z tym, co się stało. Gdy doszedł do siebie, zaczął łączyć fakty i orientować się, że został we wszystko wrobiony. Ale wyrok już zapadł, a on nie miał dowodów. Marta sprzedała dom i zamieszkała w centralnej Polsce. Dziś, jak sama twierdzi, jest już ustawiona do końca życia i realizuje swoje marzenia. Można powiedzieć, że jest milionerką, choć nie przepracowała ani jednego dnia.
A wy jak oceniacie zachowanie naszej bohaterki? Czy faktycznie cel uświęca środki? A może taka osoba jest pozbawiona moralności? Marta uważa, że droga do celu wymaga poświęceń, a ona poświęciła dwóch bogatych mężczyzn. Zainwestowała w nich swój czas i oczekiwała za to wynagrodzenia. Czy za jakiś czas znów będzie czyjąś żoną? Sama tego nie wyklucza. Póki co jednak stać ją na wszystko, czego zapragnie. Dziękuję Wam za dzisiejszy podcast i zapraszam na kolejny za tydzień. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować ten kanał, bo jak dobijemy do 20 tysięcy, w każdym tygodniu publikuję nie jeden, a dwa odcinki. Słyszymy się w poniedziałek o 18:00. Do usłyszenia.